Araukaria chilijska to prawdziwa królowa mojego ogrodu. Towarzyszy mi tutaj już od 14 lat. W tym roku osiągnęła 5 metrów wysokości. I jest nazywana żywą skamieliną, ponieważ na świecie rośnie mniej więcej od 90 milionów lat i do Europy, do europejskich ogrodów przybyła stosunkowo niedawno, jakieś 200-250 lat temu. I zadomowiła się na dobre, zwłaszcza w Europie, w tych krajach o łagodnym morskim klimacie. Bo jest to drzewko, które znosi temperatury do około minus 18 stopni, starsze egzemplarze, nawet więcej, bo do minus 20, ale młode są bardzo wrażliwe na mróz poniżej minus 10 stopni. A u mnie rośnie znakomicie, bo tutejszy mikroklimat widocznie jej sprzyja. Araukaria bardzo często jest nazywana igławą, ponieważ te liście igły mają taki charakter bardziej trójkątny. One są bardzo ostre, skórzaste i raczej nie należy ich dotykać, ponieważ powodują znaczne skaleczenie naszych dłoni. Jeśli rzeczywiście byśmy za bardzo ściskali te rośliny, no to wtedy rzeczywiście mogą stać się takim zagrożeniem dla naszych dłoni, dla naszej skóry. Pomimo tego jest to przepiękna roślina, na której to zazwyczaj ptaki nie siadają, bo byłoby im niezwykle trudno siadać na drzewie, które to kłuje je w stopy. Zatem nie bardzo widziałem tutaj, żeby jakikolwiek ptak siadał, chociaż raz chyba sikorka spróbowała usiąść na tej araukarii, no ale szybko odfrunęła. Spójrzcie tylko, jak ogromny pień już ta araukaria przez te lata wytworzyła. Tutaj jesteśmy w dolnej koronie, gdzie powoli już te najstarsze gałęzie zaczynają opadać, a pień jest naprawdę niezwykle duży, okrągły, no i naszpikowany takimi masywnymi kolcami. Aby araukaria rosła prawidłowo w naszym klimacie, to po pierwsze musimy wybrać dla niej miejsce osłonięte i ogród o specyficznym mikroklimacie, takim cieplejszym lub też po prostu rejon Polski Zachodniej, pas nadmorski lub też miejscami na południu naszego kraju. W innych częściach Polski uprawa będzie troszkę trudniejsza, aczkolwiek te zimy ostatnio są bardzo łagodne, więc jeśli takie zimy z nami pozostaną, no to możliwość uprawy araukarii w naszym kraju znacznie się poszerzy.
Gleba pod uprawę araukarii nie może być zupełnie gliniasta, bo wtedy może dojść do zagnicia korzeni. Araukaria lubi bardziej przepuszczalne podłoże, oczywiście z taką niewielką domieszką gliny, ale nie może to być sama glina, bo araukaria nie toleruje, zwłaszcza zimą, zastoju wody w korzeniach. Wtedy też może dochodzić do zagniwania tych masywnych korzeni, zwłaszcza jeśli to jest młoda sadzonka. Gleba pod uprawę dodatkowo powinna być lekko kwaśna do kwaśnej i na takim stanowisku, na takiej glebie będzie czuła się najlepiej, najlepiej będzie rosła. Często też możemy pod araukarię podsypywać chociażby zrębki czy też korę, bo ona będzie wtedy sobie spokojnie przyswajać te składniki odżywcze właśnie z tych materiałów organicznych. A dodatkowo jeśli mamy młodą sadzonkę, to araukarię możemy śmiało podsypać chociażby takim nawozem do roślin kwaśnolubnych, bo wtedy też ten przyrost araukarii będzie znacznie większy. No ja osobiście araukarii niczym jeszcze nie zasilałem, oprócz właśnie tej kory lub też nawet trocin. Spójrzcie na te niezwykłe liście igły, które są naprawdę bardzo kujące, ale tym samym są niezwykłą ozdobą tejże rośliny. Młode araukarie, młode sadzonki powinny być zabezpieczane przynajmniej przez pierwszych kilka lat, chociażby agrowłókniną, zwłaszcza jeśli temperatura już spadnie poniżej minus 10 stopni. To dla ich bezpieczeństwa, dlatego żebyśmy mieli taką pewność, że w kolejnym sezonie będą miały znacznie lepszy start. Araukarię dodatkowo możemy rozmnażać z nasion, tyle że ja tej metody za bardzo nie polecam, ponieważ one dosyć wolno później rosną, te sadzonki, więc trochę będziemy musieli zaczekać na to, aby taka araukaria nam wyrosła. Dlatego też jeśli mamy możliwość, to kupmy już gotowe sadzonki, chociaż one są bardzo drogie. Wahają się te ceny mniej więcej tak od 200 do 400 zł za takie 50-centymetrowe sadzonki. No większe, no to wiadomo, już ta cena zupełnie zaczyna szybować w górę, czasami aż za bardzo. Ale jest to piękna roślina, więc myślę, że warto się skusić na nią.
A jeszcze taka ciekawostka na sam koniec. Araukaria chilijska, zwana również igławą, pochodzi z rejonu, gdzie Indianie Arauco zamieszkiwali właśnie te tereny, na których to araukaria po dzień dzisiejszy rośnie. No i stąd też między innymi wzięła się nazwa tej wspaniałej rośliny.